Trzy paczki są, tak?
Trzy paczki, no.
Dobra, a to jest faktycznie napisane, że jest jedna z trzech tutaj. No ale to sobie zaraz sprawdzimy. Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym materiale, ale zanim do niego przejdziemy, chciałbym na wstępie podziękować szczególnie tym, którzy wzięli udział w ankiecie, co w dzisiejszym odcinku i właśnie dzięki Wam jest ten materiał o szklarni. Jak widzieliście w przebitkach, szklarnia została dostarczona w takich oto paczkach kurierem. No i wygląda sobie to w ten sposób. Jest tutaj jakaś nazwa, pokazana graficznie zawartość tych paczuszek. One są oznaczone jeden, dwa, trzy, więc tutaj nie ma też problemu, żeby dopatrzyć się całego kompletu przy dowozie, przy dostarczeniu przez kuriera. Gabaryty, jak widzicie, dwa metry trzydzieści na dwadzieścia cztery. Tutaj jest bardzo podobnie. To jest ta paczuszka z poliwęglanem, jak widzicie, metr sześćdziesiąt na sześćdziesiąt pięć na dwadzieścia trzy to jest chyba taka najszersza paczka, tamte są dłuższe w perspektywie odległości. Tak to wygląda. Mamy Made in China, model M dziesięć. Jest to szklarnia, która gabarytowo ma być zbliżona sześć metrów na trzy metry. Szklarnia zapakowana bardzo przyzwoicie. Przy transporcie zauważyłem, że jedna z paczek jest uszkodzona w dwóch miejscach, w tym jak i w tym, natomiast po wadze i po dźwiękach dochodzących ze środka wiem, że są to jakieś elementy metalowe, więc jakiejś specjalnej obawy nie mam. Domniemywam, że <laughs> nigdzie tutaj się poliwęglan nie zmieścił, tylko i wyłącznie w tej oto paczuszce, a ona jest jak najbardziej w stanie nieskazitelnym wręcz. Tak więc w pierwszej kolejności zabiorę się za poliwęglan, zobaczymy, w jakim jest stanie i przede wszystkim jakiej jakości. Proszę? Czy padał deszcz? Padał deszcz, no, mokro jest na ogrodzie.
Opa. Dla osób, które będą może obserwowały kanał, to na szklarnię jest troszeczkę może za późno w tym roku. Ale na takie inwestycje nigdy za późno nie jest. W przyszłym roku wystartujemy dużo wcześniej z roślinkami. Ogród mamy już wysiany. W zasadzie czekamy już tylko na pomidorki, jakieś drobne rzeczy. Ale na pewno częściowo tą szklarnię też się w tym roku wykorzysta. A w przyszłym już tak pełną parą. Dość porządnie jest to zabezpieczone, pospinane, posklejane jeszcze po drodze, żeby się to nie rozpierniczyło. To widzę, że jest instrukcja i w instrukcji jest podane, że potrzebne są cztery osoby, czyli ja i mój brzuch, i kiszki też braciszki. <laughs> Oczywiście spróbujemy sobie zrobić to samodzielnie. Zestaw elementów, jak widzicie, jest tego dość dużo. E, mamy tutaj sztuki, mamy tutaj nazwę, czyli numer kolejny, tak, artykułu. Mamy też gabaryt. No i mamy instrukcję, gdzie zaczynamy chyba od okienka. Tym zajmiemy się później. Ja zresztą pokażę Wam film krok po kroku, w jaki sposób taką szklarnię ja będę składał. W zasadzie właśnie w związku z tym jest film, jeżeli kogoś będzie interesowała taka szklarnia i będzie sobie chciał ją złożyć we własnym zakresie, bo tak właśnie proponowaliście w, pośród wszystkich propozycji następnego filmu, żeby wykonać samodzielnie taką szklarnię z poliwęglanu. Samodzielnie myślałem, że będę ją robił od podstaw, natomiast patrząc na koszty, nie chciałem się w to tak naprawdę zagłębiać. Taka szklarnia z prawdziwego zdarzenia zaczynałaby się tak naprawdę od dziesięciu tysięcy, natomiast liczyłem na coś budżetowego, a taką porządną rzecz to zrobię sobie jako oranżarię na tarasie. Także na pewno z tego filmy będą. Tutaj przedstawiam, jak wygląda taka budżetowa szklarenka, jak wygląda jej złożenie. Jeżeli jesteś zainteresowany, to oczywiście link wrzucę w opisie. Od razu zaznaczę, że materiał nie jest sponsorowany w żaden sposób. Zapłaciłem za tą szklarnię. Jeżeli będzie film pomocny, to dostawca z linków w opisie zobowiązał się, że dostarczy mi takie dwa siłowniki do okienka, jeżeli film będzie spełnił jego oczekiwania. Także zabieram się do roboty, a Was zapraszam na dalszą część materiału. Przestudiowałem trochę tę instrukcję i powiem Wam szczerze, że jeżeli ktoś nie składał kilka razy mebli IKEA, to ten film niewątpliwie będzie mu bardzo pomocny. No, bardzo fajnie. Dobra, super, jestem, jestem uspokojony, bo, bo nie chciałem takiej wersji właśnie w macie, tylko chciałem, żeby była jak najbardziej przejrzysta. Nie wiem, czy to teraz będzie widać. Chyba widać, prawda?
Przejdźmy zatem do opakowania numer dwa. Dobra, tutaj już wiemy, że jest konstrukcja. Odejdź, piesku. Konstrukcja jest aluminiowa, nielakierowana. Ten producent nie miał możliwości elementów w kolorze na przykład czarnym, bardzo popularnym, takim rustykalnym. Też na początku chciałem i szukałem takiego rozwiązania, natomiast nie było to jakieś dla mnie główne kryterium. Delikatne elementy, bardzo leciutkie. Wszystkie są zapakowane osobno. Używam takiej siły nie za dużej, bo mógłbym to zgnieść w dłoniach, ale poprzez swój profil w tą stronę jest bardzo sztywny. Ale są na przykład takie elementy chyba szczytowe. Zaznajomię się z instrukcją, to będę wiedział, ale najprawdopodobniej tak, no są jakieś elementy bardziej zaoblone, niektóre wcale. Dobrałem się do zawiasów, także to raczej będą nasze właśnie okienka, które powinny być cztery w tym zestawie. I w takim zestawie podstawowym one się po prostu otwierają ręcznie. Mam tu jakąś paczuszkę z cięższymi elementami. Może to są jakieś kotwy, bo to już jest stal. Są też woreczki. Dwa. Jest mnóstwo takich blaszek montażowych. Mamy też jakieś kątowniczki, wkręty, jakieś śruby widzę. Nie będę tego wyciągał, pokażę Wam później w trakcie składania, co do czego jest. Ten jest troszkę lżejszy, ale również tych samych gabarytów.
O, i to w środku mamy te spineczki, które odpowiadają za y, utrzymanie na miejscu poliwęglanu. Widziałem materiały, że w niektórych, u niektórych producentów te spinki nie zdają egzaminu i powelatywały im te płyty, bryty całe e, poliwęglanu i szukali ich po e, ogrodzie. Zobaczymy, jak się spisze to u tego producenta. Na tamtym materiale widziałem, że sobie użytkownik poradził po prostu silikonem i pokleił to wszystko. Zabieram się za paczuszkę ostatnią. Domniemywam, że jest to już coś w rodzaju fundamentu, czy podstawy szklarni. To już są bardzo solidne, no, może bardzo, jak do tej wagi, którą prezentują sobą te poszczególne przekroje profili, to to jest zdecydowanie najmocniejsza część konstrukcji. Jest to stal w jakiś sposób zabezpieczona, no ale na pewno już są bardziej takich konkretnych rozmiarów. Jeżeli tu mamy jakieś szpileczki, uchwyty pod te szpilki mocujące, ale są też śrubki, wyglądają mi na szóstki i blaszki tego typu. Chowam to na miejsce, żeby potem przy skręcaniu nie szukać. No i wydaje się, że wszystko jest. Czyli podsumowując, fundament, poliwęglan, no i cała konstrukcja. Pójdźmy na ogród. Tu moja żona już sobie działa, plewi, popadało. E, ogród mamy już wysiany, tak więc sporo tego już jest już do segregowania i plewienia. A tu po drodze idąc patrzę, a ziemniaczki już takie duże. Co kochani tutaj masz fajnego? To rzeżucha, nie? A tu mamy rzodkiewkę. Bo ja na ogrodzie jestem od kopania działki <laughs> i plewienia. Ja mogę rzeżuchę jeszcze z rzodkiewką pomylić, ale moja żona się zna bardziej. <laughs> Albo tylko ona. No w tym miejscu, gdzie, gdzie jesteśmy, ma stanąć szklarenka, tak więc na pewno sporo czasu e, zabierze mi przygotowanie tutaj całego tego podłoża.
No i cóż, ale mniej więcej to jest taki gabaryt od narożnika do końca. Mamy pięć metrów, więc szklarenka będzie trochę dalej albo bliżej. No gdzieś będziemy musieli ją zmieścić, bo jest okazałych rozmiarów. Zobaczymy, jak ona się będzie zachowywała po skręceniu i
Zapraszam na odcinek z montażu.